Wisła Kraków w absolutnie zaskakujący sposób jest bardzo bliska wytransferowania jednego ze swych napastników nad Bosfor. Na szczęście nie chodzi tu o hiszpańskiego goleadora, czyli Anhela Rodado. Mowa o Łukaszu Zwolińskim, który udanie rozpoczął sezon w barwach Wisły Kraków, strzelając gola w meczu ze Stalą Mielec, wygranym przez Białą Gwiazdę cztery zero. Tureckie media sugerują jednak, że napastnik żegna się z klubem. Potwierdzenie nadeszło od dobrze poinformowanego Piotra Koźmińskiego. Wisła musiała ostatnio odpierać falę ataków z Turcji w kwestii Anhela Rodado, ale ta misja zakończyła się powodzeniem. Mimo kilku prób ze strony Amedsporu, Jarosław Królewski w końcu stanowczo oznajmił, że dalsze zakusy nie mają sensu, bo Hiszpan zostanie w Krakowie. Nie minęło kilkanaście godzin, a Turcy przepuścili kolejną szarżę. Tym razem chodzi jednak o drugiego napastnika Wisły, czyli Łukasza Zwolińskiego. Tureckie media doniosły, że Zwolak jest bardzo bliski dołączenia do Sakaryasporu, a więc zespołu z drugiego poziomu rozgrywek. Jak wynika z informacji serwisu gol kropka p l, Zwoliński faktycznie przejdzie w środę testy medyczne i jeśli je zaliczy, to zostanie piłkarzem Sakaryasporu. Dla zawodnika to ostatnia szansa na lukratywny kontrakt, bo ma już prawie trzydzieści trzy lata, a umowa proponowana przez turecki klub jest na satysfakcjonującym go poziomie. Natomiast co do Wisły, w Krakowie zdawano sobie sprawę z faktu, że Zwolińskiemu za rok skończy się kontrakt. To oznacza, że albo zimą musiałby dostać ofertę prolongaty obecnej umowy, albo już wtedy mógłby podpisać umowę z nowym pracodawcą, obowiązującą od lata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tak czy inaczej, oferta Turków najprawdopodobniej oznacza, że Biała Gwiazda pójdzie w tym okienku po innego, młodszego napastnika. A będzie jej o tyle łatwiej, że ma przygotowaną listę, która powstała na wypadek odejścia Anhela Rodado. Marek Papszun i spółka są o krok od finalizacji transferu Tomasza Pieńko. Młodzieżowy reprezentant Polski finalnie ma trafić nie do Lecha Poznań, a Rakowa Częstochowa. Wicemistrz kraju zbliża się do porozumienia z Zagłębiem Lubin. Utalentowany Pieńko liczył, że na Mistrzostwach Europy do lat dwudziestu jeden zdoła się wypromować do lepszego zespołu. Mówiono o przeprowadzce do zagranicznego klubu, ale niestety tak sam piłkarz, jak i drużyna narodowa spisały się na Słowacji poniżej oczekiwań. Z tego powodu od jakiegoś czasu najwięcej mówi się o przenosinach w ramach Ekstraklasy. Zagłębie Lubin stoi pod ścianą, ponieważ umowa dwudziestojednolatka wygasa z końcem czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a zatem to ostatni moment, by na nim dobrze zarobić.
O ile wcześniej liderem wyścigu wydawał się Lech Poznań, o tyle w ostatnich dniach działanie przyspieszył Raków Częstochowa. Wicemistrz kraju doszedł do konkretów i finalizuje transakcję. Porozumienie z Zagłębiem jest o krok, o czym informuje Tomasz Włodarczyk z serwisu Meczyki. W takim razie Pieńko miałby trafić pod Jasną Górę za półtora miliona euro. Do tego ekipa z Lubina zastrzegła sobie procent od następnej transakcji. Na szczęście Leo Rocha nie zostanie częścią tej transakcji. To nie jedyny ruch z udziałem Rakowa. Wcześniej informowano też o porozumieniu w sprawie reprezentanta Bułgarii, ofensywnie usposobionego Marina Petkowa. Tu kwota ruchu miała opiewać na nieco ponad milion euro. Tomasz Pieńko ma na swoim koncie siedemnaście meczów w reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden. Jeśli chodzi natomiast o szczebel Ekstraklasy, urodzony we Wrocławiu piłkarz może pochwalić się ponad setką występów, a w nich strzelił jedenaście goli oraz zanotował cztery asysty. Tuż po północy Jagiellonia Białystok wystosowała komunikat potwierdzający pozyskanie ofensywnego pomocnika Aziela Jacksona z Columbus Crew. Pierwsze informacje o transferze reprezentanta Stanów Zjednoczonych pojawiły się już w połowie lipca. Od tego czasu przyszło nam trochę poczekać na pojawienie się oficjalnego komunikatu z faktu podpisania kontraktu przez Jacksona z Jagiellonią Białystok. Wynikało to z napotkanych problemów formalnych, które mogły doprowadzić do utraty szans dopisania dwudziestotrzylatka do kadry na dwumecz z F K Novi Pazar w drugiej rundzie eliminacyjnej Ligi Konferencji. Na szczęście udało się je przezwyciężyć, co pokazuje ogłoszenie nawiązania współpracy pomiędzy stronami tuż po północy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego lipca. Oznacza to, że decyzja o korzystaniu z usług nowego nabytku we wspomnianych pojedynkach zależy tylko od trenera Adriana Siemieńca. Szczegóły transferu nie zostały ujawnione, ale odbył się on w ramach transakcji definitywnej, ponieważ dotychczasowy piłkarz Columbus Crew związał się z trzecią siłą Ekstraklasy z minionych rozgrywek, umową ważną do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku z opcją przedłużenia o dwanaście miesięcy. Jackson będzie w niej występował z numerem dwadzieścia pięć. Jednokrotny reprezentant Stanów Zjednoczonych rozpoczyna w ten sposób swoją drugą przygodę z europejskim futbolem. Pierwsza nie zakończyła się dla niego sukcesem, ponieważ krótkie pobyty w Toulouse i Blagnac F C zakończyły się powrotem do Ameryki Północnej, gdzie zaczął rozwijać skrzydła w Minnesota United, Saint Louis City i ostatnio Columbus Crew.
W tej ostatniej drużynie występował od zeszłego lata. Od tego czasu strzelił cztery gole i zaliczył trzy asysty w trzydziestu jeden meczach. Jackson jest ostatnim, dziewiątym planowanym transferem przez Jagiellonię Białystok w trwającym oknie. Przed nim jej szeregi zasilili Bernardo Vital, Dimitris Ralis, Luka Prip, Alex Cantero, Dawid Drachal, Bartłomiej Wdowik, Yuki Kobayashi i Alex Pozo. Ekipa Marka Papszuna się zbroi. Jak się dowiadujemy, Raków Częstochowa osiągnął pełne porozumienie w sprawie transferu Marina Petkowa z Lewskiego Sofia. Jak podaje bułgarski serwis Football dwadzieścia cztery, łączna kwota transferu wyniesie niespełna milion euro. Jako pierwszy o zainteresowaniu wicemistrzów Polski pozyskaniem tego zawodnika informował Jakub Białek z Weszło. Obecnie sprawa wydaje się już przesądzona. Serwis Football dwadzieścia cztery donosi, że oba kluby doszły do pełnego porozumienia w sprawie transferu, a oficjalne ogłoszenie powinno nastąpić w najbliższych dniach. Według rzeczonego źródła całkowity koszt operacji wyniesie blisko milion euro, a płatność zostanie rozłożona na dwie raty. Pierwsza część, wynosząca pięćset tysięcy euro, trafi na konto Lewskiego od razu. Umowa przewiduje także premie zależne od osiągnięć piłkarza, które mogą podnieść końcową sumę transakcji. Dodatkowo Lewski zachowa procent od ewentualnego przyszłego transferu reprezentanta Bułgarii. Co ciekawe, doradca zarządu do spraw sportowych Rakowa, Artur Płatek, miał osobiście wybrać się na niedzielny mecz Lewskiego z F K Montana, by na żywo ocenić Petkowa. Wszystko wskazuje na to, że czwartkowy mecz kwalifikacji do Ligi Europy z Bragą będzie dla dwudziestojednolatka ostatnim występem w barwach macierzystego klubu. Petkow to lewonożny ofensywny pomocnik, który opcjonalnie może pełnić również rolę skrzydłowego. Posiada sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Poprzedni sezon zakończył z dorobkiem dziewięciu bramek oraz czterech asyst w trzydziestu siedmiu występach, natomiast łącznie w koszulce Lewskiego nazbierał sto sześćdziesiąt dziewięć meczów, trzydzieści goli i dwanaście asyst. Petkow jest wychowankiem Lewskiego, a jego dynamiczny styl gry i umiejętności techniczne czynią go jednym z kluczowych młodych zawodników drużyny. Portal Transfermarkt wycenia jego wartość na trzy miliony euro.
Już dziś Raków Częstochowa zaczyna swą batalię o Europę. Natomiast na froncie transferowym medaliki są o krok od zatknięcia swego sztandaru w zwycięskiej manifestacji zaklepania transferu Tomasza Pieńki. Jakiś czas temu sugerowano, że w transakcję może być również zamieszany Leo Rocha. Nic z tych rzeczy. Jak informuje Kamil Głębocki, na ten moment pod Jasną Górą nie ma mowy o odejściu napastnika. Wedle najświeższych informacji Pieńko znajduje się już bardzo blisko przeprowadzki. Mimo konkretnych zakusów ze strony Lecha Poznań, to ostatecznie Raków był bardziej konkretny i lukratywny. Jednokrotni mistrzowie kraju za młodzieżowego reprezentanta Polski zapłacą Zagłębiu Lubin kwotę w wysokości półtora miliona euro. Ponadto Miedziowi będą mieli zagwarantowany procent od następnej sprzedaży zawodnika. Wcześniej w mediach pojawiła się informacja sugerująca, że do operacji może zostać również włączony Rocha. Raków za pozyskanie Pieńki miałby oddać Portugalczyka i zapłacić oczekiwaną przez lubiński klub kwotę. Sytuację rosłego atakującego wyjaśnił Kamil Głębocki i według jego informacji na tę chwilę Raków absolutnie nie myśli o rozstaniu się z pozyskanym zimą z Radomiaka piłkarzem. Leo jest po prostu zbyt wartościowym zawodnikiem i w klubie wierzą, że przed nim jeszcze bardzo ważna rola do odegrania w częstochowskim klubie. Rocha zostaje w zespole dowodzonym przez trenera Marka Papszuna i będzie walczył o miejsce w wyjściowym składzie. Dwudziestoośmiolatek w pierwszej kolejce Ekstraklasy w wygranym jeden zero meczu przeciwko G K S-owi Katowice zameldował się w końcówce i dał naprawdę dobrą zmianę. A w świetle dobrej formy Brauta Brunesa i pojawiającego się transferu na horyzoncie, Leo Rocha z marszu mógłby wypełnić ewentualną lukę. Sporo mówi się także o tak zwanej opcji atomowej, a więc wystawianiu Brunesa w pierwszej jedenastce właśnie z Leo. Bez wątpienia ta para napastników wnosiłaby na murawę absolutnie największą siłę rażenia w całej lidze. Dwudziestodwukrotny reprezentant Polski obecnie pozostaje bez klubu. Mowa o Kamilu Jóźwiaku. Skrzydłowy jest łączony z topowymi ekipami Ekstraklasy, a jak podaje Piotr Koźmiński, najświeższy trop prowadzi do Zabrza.
Jóźwiak obecnie przebywa w Polsce, gdzie trenuje i czeka na oferty od nowego zespołu. Były piłkarz Lecha Poznań pozostaje bez pracy po tym, jak rozstał się z Granadą. Hiszpanie nie zdecydowali się w tym przypadku na przedłużenie kontraktu. Na ten moment nie wiadomo, jaka przyszłość czeka dwudziestosiedmiolatka. Jeszcze w zimie chęć pozyskania go deklarowała Jagiellonia Białystok. O zainteresowaniu piłkarzem mówił nawet dyrektor sportowy Łukasz Masłowski, który lubuje się w transferach za darmo. Wtedy jednak zabrakło konkretów na finiszu, dlatego też Jóźwiak ostatecznie nie trafił na Podlasie. Teraz temat Ekstraklasy wraca, ale tym razem nie chodzi o ekipę Adriana Siemieńca. Okazuje się bowiem, że z Jóźwiakiem skontaktował się Górnik Zabrze. Czternastokrotny mistrz Polski chciał wybadać podejście piłkarza do ewentualnego powrotu do Polski. Wydaje się, że strony nie osiągnęły porozumienia, ponieważ do ekipy z Górnego Śląska trafił ostatecznie Roberto Massimo. W takim razie Jóźwiak wciąż czeka na ewentualne propozycje. Wcześniej łączono go jeszcze z Widzewem Łódź czy Lechem Poznań. Natomiast trudno wywnioskować, czy w Białymstoku nadal zastanawiają się nad jego kandydaturą. Skrzydłowy w swojej karierze poza Kolejorzem grał też dla Derby County, Charlotte oraz wspomnianej Granady. Na swoim koncie ma ponad sto meczów w Ekstraklasie, a w nich piętnaście goli i jedenaście asyst. Damian Szymański w zastępie za Maxiego Oyedele. To dość ciekawa propozycja. Doświadczony reprezentant Polski i lider w szatni to, jak się wydaje, świetny materiał na legionistę. Dobrze poinformowany Paweł Gołaszewski potwierdza, że na Łazienkowskiej ten temat jest grany. Już dziś Legia Warszawa rozpoczyna swą batalię w drugiej rundzie eliminacji do Ligi Europy. Piłkarze prowadzeni przez Edwarda Iordanescu w wyjazdowym starciu spotkają się z Banikiem Ostrawa. Pierwszy mecz odbędzie się w Czechach i cel to oczywiście zwycięstwo, choć niewątpliwie o to łatwo nie będzie. Rywal ma bowiem w swoich szeregach kilku wartościowych zawodników i z pewnością tanio skóry nie sprzeda. Niezależnie od wyniku można spodziewać się, że wkrótce na Łazienkowską trafią nowi piłkarze. Jednym z priorytetów jest oczywiście defensywny pomocnik, tym bardziej w obliczu odejścia Maxiego Oyedele. Możliwe, że nawet na dniach ktoś przyjdzie, a opcję stanowi między innymi Damian Szymański.
Na tym jednak dyrektor sportowy Michał Żewłakow nie poprzestanie. Jak poinformował bowiem w serwisie Meczyki Paweł Gołaszewski, szykowany jest jeszcze jeden ruch, a konkretnie nowy skrzydłowy. Klub cały czas intensywnie pracuje nad sprowadzeniem nowych zawodników. Legia jeszcze w tym oknie wzmocni drużynę szóstką i skrzydłowym. W maksymalnie przyszłym tygodniu przy Łazienkowskiej powinna pojawić się nowa twarz, powiedział.